Cześć, siemanko moi kochani, ja jestem Kamerlord i dzisiaj zagramy sobie w coś innego, w coś nietypowego, być może strasznego, ponieważ jest to Imscared, horror indie, do którego linki prawdopodobnie znajdziecie w opisie, ale to się okaże później, czy warto będzie tak to robić. No zobaczymy, jak dobra jest ta gra. Nie grałem w nią, nie testowałem, nie wiem nawet, czy się dobrze nagrywa. Wszystko okaże się później. Pojebało ich? Co to jest? To jest krew? Zasuń te drzwi. Ja nie chcę umrzeć. Pewnie będę się bał. Jak to jest wyjście. Ale ja mam kluczyk. Halo, mogę wyjść. I need help in order. Już się boję. Dobra, na kuckach będę szedł. Nie wiem, jakie jest sterowanie, nie czytałem tego. Co tu się dzieje? Halo? Co to za dźwięki? Halo? Ja mam strasznie głośno słuchawki, ale takie były zalecenia autora. No. Szafki z Minecrafta, halo. Melodia ucichła? Co to jest? To mać! Ale się przestraszyłem. Tutaj jakieś hello mi podrzucił? Ale co to jest? Obraz PNG, attention, plik. There is way to turn it into data. Dobra, dobra, spoko. A, Jeszcze raz spróbujemy. Spróbujemy jeszcze raz. Cześć, witajcie. Jestem znowu tutaj po przerwie w grze o nazwie Lurking, w której chyba wychodzi na to, że będzie ona głównie na dźwięku polegała, więc trochę pogłośnię sobie słuchaweczki. Sterowanie, o nie wiem, położyłem się chyba, bo tak nisko trochę. Hour, coś tam, nic nie jest wypisane, no typowy szpital. Co tutaj mogę zrobić? Mouse look around, a jest jakaś interakcja z tymi wszystkimi rzeczami? Nie. Ten projekt to był projekt do szkoły robiony chyba, z tego co wyczytałem, więc boję się. Dobra, coś tam sterowanie wyczytałem, więc mniej więcej wiem, jak się gra. A, widzicie, każdy krok to dźwięk. I widzimy tylko za pomocą dźwięku. Ich! Co to jest? Halo. Aha, to jest coś w rodzaju tutorialu, więc pewnie... Więc mam nadzieję, że mnie nic tu nie zabije. Trochę dziwne uczucie, jak się nic nie widzi i trzeba samemu wytworzyć ten dźwięk, żeby cokolwiek widzieć. Audio logs.
Today is 5th of April 1986, is now 1300 hours. This is it.
Wow.
We are finally moving into human trials, and if this work, it will be greatest achievement in neuroscience ever. And everyone will finally know my name. The operation on test subject 01 will commence in about hours time. Subject is in optimal condition. With regards to reports from the assistants, I would like to go on and record to say that I observed no abnormal behavior from animal subjects at all.
To jest chyba ta sala, co ją widzieliśmy przez szybę. Jakoś się tam nieszczególnie chcę wybierać. Tutaj chyba jakieś badania na ludziach robili. Ja bym nie chciał trafić akurat na taki stół operacyjny. O, komputer. Halo, myszka. Jeb, klawiaturą ścianę. Dobra, idziemy. Ten dźwięk jest przerażający, wam powiem. Ta melodyjka taka dziwna. Ja będę tym dźwiękiem tak naparzał, żeby wszystko widzieć. O! The fuck? What are you doing, mister?
Евгений, давай, давай. Yeah. The operation was a great success. 01 still out cold, but we expect him to wake up any moment. There was a minor incident. However, the lab rats have somehow managed to escape their confines, and we need to find them. We try to recapture them now. Some idiot must have left the cage door open, I don't know.
Boję się.
Stupid, stupid. Tak czysto nie rozumiem.
Stupid, stupid. Ja stąd wyjdę. Ma ktoś coś przeciwko, żebym ja stąd wyszedł? Halo? Chyba nie. Chyba jest gicik. Łap to. O, ta. Zostaw mnie! Co to za czerwony dźwięk? Ja tam nie chcę. Pierdolę, ja się boję, nie? Zbombarduję was moim dźwiękiem, gnoju. What the fuck? Odejdź. Nie.
On coś mówi do mnie. A co jeśli ja nie chcę z tobą gadać? Tam była droga do ucieczki, ale kurwa, no nie ma jej. Chyba że poczekajcie, pod stołem może. Kij ci w ryj, ziomek. Ja się go boję, nie? To jest jakiś psychol. Ła! No szkło wdepnąłem, a ty się kurwa śmiejesz. Zastanawiam mnie, czemu on jest czerwony. To jest inna osoba. Shift to run? Jakie dziwne oddychanie. Coś słyszałem. Loading. O fuck, będzie źle. Uff, Jezu, jakie ciary mnie przechodzą, nie? Szok. Co się śmiejesz? Co rżysz? Zostaw mnie. On tu za drzwiami jest. Nie wypuszczę cię, nie ma chuja we wsi. Albo on tu jest, ja to pierdolę, nie? Po prostu idę. Co? Halo? U, co tu się dzieje? U. Ej, ja mogę krzyczeć! Czy nie? U! Halo? Czaj! To chyba działa w ten sposób. <gasps> Nie? Czekajcie. Test. Halo. Ty, to chyba działa w ten sposób, że ja mówię i to... A i tu jest droga do góry. On coś mówi w jakimś dziwnym języku, ja to pierdzielę, ja stąd idę. Nie podobuje mi się to.
Zero Five is not waking up, damn it. What went wrong? I was sure this would work. I was sure. Don't understand. Now those bastards are threatening to shelve the project. They don't know the importance of this project to mankind.
On go zjada!
To me. So short-sighted fools, fools, all of them. I might make this work. I show them.
On go zjada, cholera! Co to jest, zombie jakieś? Jak mlaszcze jebany. Ale się spierdoliłem. Oh fuck, będzie źle. Ja tam nie idę, on tam był. Ja idę w tą stronę. Drzwi. Ja będę tym sonorem napierdzielał, żeby cokolwiek widzieć. Co jest? Winda? Chuj ci w dupę! Wygrałem z nim! Tak! Jezu, jakie ciary! Wiedziałem, że on to zrobi. Jak dobija się. Nie, on idzie wentylacją! Głowę sobie rozbija, a to chuj. Co to? Kurwa było. Ja tu zawału dostanę, nie? Tętno 400. Albo 4000, chuj wie. Jakiś idiota, on głowę sobie rozbije. A jak mu walną, znaczy z tego. Będzie dźwięk jakiś. Jak coś to mam broń. Puszkę tuńczyka. Nie! A! Co to ma być? Halo! Biegnij, Forest! Nie ma takiego bicia! A! Co to jest? Jezus! Kurde, no! Fuck! Dobra, kończymy to. Hej, to znowu ja. Tym razem w już jaśniejszym świetle. Po horrorach, naprawdę, serio, ale się przestraszyłem tego, co tam było.
Linki będą w opisie, będą linki, będą reflinki, będą linki czyste. Jeśli ktoś po prostu nie chce skorzystać z reflinka, nie chce mi pomóc, no to dostał też czysty link, żeby nie było, że się sprzedałem czy coś. Co by jeszcze powiedzieć? Nie spodziewałem się tego po tych horrorach, naprawdę. Znaczy po pierwszym, drugi to już wydawał mi się na początku sama jego koncepcja, że tylko dźwięk, to już wydało mi się straszne, ale oba były takie, że naprawdę przestraszyłem się. Może wy oglądając to powiecie mi, że nie, <laughs> haha, pizda, zaczął się tam bać tego I'm scared, a tam pikselowa grafika. No dobra, no ale jak się ogląda, to też jest inaczej, musisz wziąć to pod uwagę, nie? Co jeszcze? Nagrywam to i TS-a z rzędu i chyba dojdzie jeszcze jeden film, bo wyszedł nowy tryb na LoLu, więc ten nowy film też nagrywam z rzędu, więc nie piszcie mi, a przebierz się brudasie czy coś takiego, no bo tak. Mam nadzieję, że zostawiłeś już dawno łapkę, jeśli nie, to jeszcze zrób to. Napisz komentarz, napisz, jakie horrory byś chciał zobaczyć. Oczywiście mówię o indie, na razie nie mam na tyle funduszy, aby kupować sobie gierki. Tak wiecie, tak cały czas dokupywać gierki. Jeśli znacie oczywiście jakąś darmową grę, horror darmowy, to możecie polecić mi go czy coś. A kiedyś może zrobię zestawienie po prostu najlepszych horrorów tych indie, w jakie grałem, dam wszystkie linki, coś takiego, podsumowanie jakieś. Chyba że po prostu ta seria się nie utrzyma, jeśli nie będzie wam się podobało. A to, czy ta seria się utrzyma, będzie zależało od łapek. Łapki w górę dadzą mi znać, czy chcecie, czy nie. Pomimo tego, że jest 18 subów, mam nadzieję, że dacie radę chociaż z 5 łapek ustrzelać. No to już by było spoko, 5 łapek. No i tyle. Mam nadzieję, że było fajnie. Ja się bałem jak cholera. Cześć.